Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk Digla Ocean Drive. Lajkuj, subuj, komentuj wyniki 1 października na live.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku. Dzisiaj setka Rust Case'ów, czyli skrzyneczek po 4,60 wpada, 4,62 wpada dzisiaj na rejon. No i co? Pamiętajcie, najlepszy kod na stronie, oczywiście kod Wowka, 10% więcej przy wpłacie, 2,10 na start, możliwość, słuchajcie, dostania gratisowego skina ode mnie. Gratisowy skin też możecie dostać, jeśli wpłacacie skinami po 8 dniach, do ekwipunku wam wpada, a to są skiny ode mnie, które można po prostu dostać używając kodu przy wpłacie. No i co? 100 Rust Case'ów, zobaczymy, jak sprawdzi się dzisiaj skrzyneczka. Stać nas na idealną setkę. No i co? Startujemy ze skrzynią. Przyjrzyjmy się może na starcie też, co w ogóle jest dostępnego w tej skrzyni. No bo jest trochę z takich soczystych skinów. Oczywiście jak na skrzynię za 4,60, no to naprawdę jest, słuchajcie, co potrafiać. Nawet taka MK, no nie jest mega spoko jak na taką skrzynię. No i tutaj, to jest coś, co nie chcemy najbardziej ze wszystkiego, a są największe szanse na to. Więc dobra, ja sobie to zaczynam. 100 skinów, każdy oczywiście po prostu zostawiamy. Pierwsze otwarcie bez szału, ale jak najbardziej może być. Drugie już jest gorsze od poprzedniego, te już też może takie nawet być. No ale też na razie nie mamy żadnego skina, który by zachwycił. Dobra, pierwszy taki troszeczkę lepszy skin. Wiadomo, nie jest to nie wiadomo co, ale jak najbardziej już z tych po prostu fajniejszych się pojawił. Ja tylko mam nadzieję, że przebijemy znacznie ten fajniejszy skin. Czymś typu, nie wiem, nawet słuchajcie, MK jest spoko, no nie? Żeby trafić na przykład Minimal Wear. W tej skrzyni to by było jak najbardziej super. Oczywiście też nie jedną, no nie? Ja mówię, że tak najgorszej opcji może właśnie ta M, nie no, z takiej M-ki też bym był dosyć zadowolony. Jako tako najlepszy skin, który wypadł, jest Mortis, nie, więc już do tej M-ki naprawdę jest bliżej, no nie? Patrząc na moc tych skinów, okej, Mortis się pojawił, więc o, jest MK, którą chciałem, ale to nie ten stan. To jeszcze nie ten stan, moi drodzy, no ale coś tam zaczęło nam wychodzić. Coś tam nam zaczęło nam wychodzić. Tutaj też sporo fajniejszych skinów, więc te otwarcia naprawdę zaczynają się po prostu lepiej prezentować, więc oby tak było. Oby tak było, że to po prostu się jeszcze nam rozkręca. Więc tutaj co tam będziemy mieli? Rozkręcamy następne? Nie no, jest nieźle. Naprawdę jest nieźle. Przynajmniej tak mi się wydaje, że jest nieźle, bo jest sporo tych podświetlonych skinów, które wypadają. No wiadomo, zobaczymy ostatecznie, jak już pozbędziemy się skinów, kolejny Mortis się pojawi, więc już wiadomo, że jest elegancko. Tutaj kałaszek również, więc na razie no nie przebijamy stanu M4, którą trafiłem. Ej, To już były jedne z ostatnich tutaj. Ej, ostatnia. Moi drodzy, doszliśmy do momentu, kiedy otwieramy setną skrzynię. Setny Rust Case w dzisiejszym odcinku właśnie się pojawi, więc ja naciskam magiczny niebieski przycisk i zobaczymy, co nam wypadnie z setnego Rust Case'a. Nie jest to żaden szałowy skin, ale lecimy, słuchajcie, pozbywać się tego, co, słuchajcie, udało się nam potrafiać i pójdziemy sobie na bitwę ze zboostowanym Rust Case'em, tak myślę. Też nie maksymalną chyba. Potem chciałbym iść na bitwę z płytami, a dalszych planów no to już nie mam. Wszystko po prostu na bieżąco będzie się rozwijało. Więc taki jest po prostu plan. Ok, pozbywamy się. Nasza piękna emeczka rekordowa tutaj jest. Jest też piękny Mortis, z którego też jak najbardziej jestem zadowolony. No nie udało się też trafić tej emki w tym lepszym stanie, którym chciałem, no ale trudno się mówi. Dobra, musimy odczekać teraz 29 sekund. Zobaczmy, ile tutaj jeszcze tych skinów. No i dotąd, słuchajcie, do tej koski jeszcze te skiny mamy po prostu do pozbycia i będziemy wiedzieli, jak nam dzisiaj poszło. Więc ostatnie 12 sekund, które sobie odczekamy i możemy, słuchajcie, nie jeszcze 6 sekund, więc my za chwilę jeszcze. Dobra, może od góry weźmy sobie, od góry weźmy sobie tak jak szliśmy i będziemy wiedzieć, na czym stoimy. Ja myślę, że nie powinno być źle, nie powinno być źle, więc pozbywamy się, ostatnia chwilka tej niewiadomej, jak dokładnie to po prostu będzie nam wychodziło i pyk, pyk, pyk i pyk. Dobra, mamy to wszystko. Ej, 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 ej. Nie, dobra, nie, nie, nie. Już myślałem, że to jest aż tak dobrze. Nie jest aż tak dobrze, ale no nie jest najgorzej, naprawdę nie jest najgorzej, więc dobra. Będzie co robić
Żeby wygrać PaySafeCard, napisz, jaka była twoja ulubiona zabawa w dzieciństwie i liczbę od 4 do 8.
z tymi zboostowanymi Rust Case'ami. Czekajcie, zboostowane Rust Case'y, no tych skrzyneczek chciałbym dać tak z 12, no nie? 12, nawet na 4 osoby. Nawet na 4 osoby zaszalejmy sobie. Może akurat coś takiego by nam wyszło. Potem właśnie pójdziemy po te płyty. Też myślę, że ze 12 skrzynek może byśmy sobie strzelili. No i następnych bitw, no to będziemy sobie patrzeć, która... O, jest M4, czyżby rekordowa? Ej, jest, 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 jest. Ta M4, którą chciałem trafić. Co prawda jest to zboostowany Rust Case, ale nadal jest to naprawdę super traf, na którego nie można narzekać. Nie można narzekać. Nie można narzekać. Dobra, 9 skrzynek. Jest też Mortis Field Tested, ale jest. No na razie prowadzę i to tak naprawdę fajnie. Tak naprawdę fajnie prowadzę, patrząc na to, co oni trafiają i tutaj jest naprawdę szansa na solidne zwycięstwo. Nie, więc skrzyneczka Rust Case będzie miała szansę po prostu nadrobić to, co zepsuliśmy, można tak powiedzieć, standardową wersją.
Właśnie na bitwie czteroosobowej. Poczekajmy, poczekajmy, żeby tutaj teraz nie wydarzyło się nic niespodziewanego, nic nieoczekiwanego, coś takiego złego. O kurde, Umpix, StatTrak Factory New, no to lubię, słuchajcie, to lubię, to mi się podoba. Oj, chłopaki też coś tam trafili, no ale mają ostatnie dwie skrzynie. O kurde, o kurde, o kurde, coś się dzieje, coś się dzieje, no ale nadal jest sporo do Dobra, mamy to. Piękne naprawdę zwycięstwo, sami widzicie, że jest dużo, dużo lepiej na starcie, więc skrzyneczka Rust Case dała radę naprawić to wszystko, więc pozbywamy się jeszcze tego. No i co wam powiem, no teraz skrzynia płytowa, 12 skrzynek, tak jak mówiłem, tylko to na 3 osoby sobie zrobimy. I tutaj już będzie blisko do tej koski, więc zaznaczamy sobie 3 osoby. No i tak myślę, że jak to zwyciężymy, to powinniśmy iść i otwierać skrzynię z kosą. Z rękawicami to naprawdę easy, no nie? Do rękawic też nam tak malutko brakuje, że ta bitwa nie wiem jaka by musiała być, że przy zwycięstwie po prostu rękawic nie zdobyć. Wątpię, żeby tak było, żeby się nie udało i te naprawdę na koskę liczę. Naprawdę na koskę liczę tutaj. Tylko muszę wygrać, no nie? To też może nie być łatwe. Zobaczymy, czy będziemy mieli farta co do tych lepszych płyt, bo na razie one się nie pojawiły nigdzie, no nie? Czyli ani u mnie, ani u przeciwnika. Nie, jeszcze nie widziałem tutaj właśnie tych płyt, więc czekamy na to, słuchajcie. Czekamy ciągle na to. No i jest pierwsza płyta, słuchajcie, która jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobra, ze względu jeszcze na StatTraka. Ta skrzynia jeszcze mocniejszą robotę zrobiła niż tak sobie myślałem. No ale dobra, 5 skrzyń jeszcze i tak naprawdę dwie te średnie byśmy trafili. No na przykład ta powinna teraz być chociaż, no nie? Ej, dobra, przynajmniej StatTrak, więc nie narzekam. Dobra, StatTrak ponownie, więc też taki malusieńki kroczek w kierunku zwycięstwa. Tutaj minimalne oddalenie. No i teraz coś tak naprawdę super dobrego i byśmy to mieli. No i niestety to nie będzie nic super dobrego. To nie jest wystarczające, żeby odnieść zwycięstwo, no ale mówiłem tutaj z tego koska jak najbardziej mogła być kolejną skrzynią, której się podejmiemy, żeby spróbować właśnie zdobyć koskę. Będą zboostowane skrzyneczki ninja, z których robiliśmy sobie odcinek. Są to naprawdę potężne skrzynie, nie można powiedzieć inaczej ich nazwać, bo to są naprawdę potężne skrzynie, z których będziemy, zobaczcie, mieli naprawdę bardzo, bardzo dużo do otwarcia, bo aż 13 skrzynek i na 3 osoby, więc nawet na dwie może by wystarczyło, może na dwie byśmy to zrobili. Tylko na dwie czy mi wystarczy potem?
Boję się. Dobra, 3. 3. Jak chcemy kosę, to muszą być 3. Jak chcemy kosę, to muszą być... Musi być to po prostu bitwa trzyosobowa, dosłownie chwileczka na odczekanie. Jeśli trafi się jakiś przeciwnik, jeśli nie, no to naciskamy sobie guziczek, dodaj bota, losowy, losowy bot. Ja tam nie będę sobie wybierać, obojętnie jaki tutaj wejdzie. No i o pierdolę. Co tutaj się stało? Co tutaj? Co my tutaj mamy, widzowie? Gamma Doppler Face czwóreczka. Bajonet. Trafiony, słuchajcie, ze skrzyneczki, nie, Ninja Case, po prostu po buście, za 37 jaj. Mamy kosę, widzowie. Mamy koskę. Jest, słuchajcie, koska. Dużo, dużo lepsza niż mieliśmy w planach ją w ogóle trafić. Czekajcie, aż tu. <laughs> Kocham cię, kocham cię Ninja Case, kocham cię Ninja Case, kochamy Ninja Case'a, widzowie, kochamy Ninja Case'a. To jest najlepsza skrzyneczka dostępna na całej stronie. Nie ma lepszej skrzyni niż właśnie Ninja Case. Serio, to jest totalny kozak. To, co się tutaj wydarzyło, jest nie do przebicia. To jest najlepsze możliwe, co mogło się po prostu stać. Nie wiem, jeszcze, słuchajcie, wpada nam monety rekordowe, znaczy rekordowe, po prostu wysyp monet, no nie? Nie się tutaj pojawił, więc to jest najlepsza bitwa, słuchajcie, roku 2025. Naprawdę. Więc takim pięknym akcentem po prostu kończymy ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.